Witajcie na kanale Marcin czyta. W dzisiejszym odcinku będziemy pod żaglami wędrować przez czas i przestrzeń. W czasach dawno i słusznie minionych, zwanych P R L-em, polskie wydawnictwa popularnonaukowe miały tendencję do wydawania przetłumaczonych czechosłowackich atlasów wszelakich. Wydawnictwo Sport i Turystyka wydało w ten sposób dwa atlasy ze starymi samochodami, atlasy równie starych motocykli, parowozów i samolotów. A także żaglowców, którymi zajmiemy się dziś. Książka wydana w solidnej, twardej oprawie to dwieście dwadzieścia trzy strony naprawdę dość głębokiej wiedzy, która powinna usatysfakcjonować każdego miłośnika pływania pod żaglami. Pierwsze trzydzieści dwie strony to wiedza czysto teoretyczna, bez której jednak pewne fragmenty dalszych opisów mogą się okazać nie do końca zrozumiałe. Najpierw więc autorzy przedstawiają nam ogólny zarys historii żeglarstwa, od jego prapoczątków dziesiątki tysięcy lat temu, poprzez epokę rozkwitu zakończoną upowszechnieniem się parowców w dziewiętnastym wieku, aż po czasy współczesne autorom, czyli drugą połowę dwudziestego wieku. Zaraz potem następuje najtrudniejsza część całej książki, czyli jak zbudowany jest żaglowiec. Tu przeciętny czytelnik najprawdopodobniej się pogubi w gąszczu żagli, lin i innych elementów, dość szybko zapominając dokładne znaczenia poszczególnych słów. Owszem, zapamięta, że istnieje coś takiego jak lizel, pikwał czy grotbombramsztaksel, będzie wiedzieć, że należy to kojarzyć z żaglowcem, niemniej co to konkretnie jest, nie ma specjalnie szans zapamiętać. Chyba że jest uczniem szkoły morskiej, ale nie mówimy tu o ludziach zboczonych zawodowo. Kiedy już z grubsza mamy opanowaną wiedzę o istnieniu tych dziwnych pojęć, przechodzimy do części opisującej różne typy żaglowców. No i tu bez konkretów z poprzedniego rozdziału będzie ciężko zrozumieć i zapamiętać, czym się na przykład różni fregata od szkunera i jak się do tej pary ma powiedzmy galiota czy inny bryg. A jak już przebrniemy przez ten trudny początek, dostaniemy to, co tygryski lubią najbardziej, czyli obrazki. Kolejnych blisko dwieście stron zostało podzielone na pary, po prawej rysunek statku, po lewej opis danego typu i jemu pokrewnych, czasami wręcz konkretnego okrętu, to szczególnie przy czasach bardziej współczesnych. Więc czekają na nas i starogreckie triery, i malajskie prau, i europejskie karaki z Kolumbową Santa Marią jako przykładem, klipry herbaciane, statki wielorybników, ale też wojenne korwety i zupełnie już współczesne żaglowce szkolne z zamykającym książkę darem młodzieży. Pod względem merytorycznym nie ma czego zarzucić opisom, nie jest to wszak literatura ściśle naukowa i nawet jeśli byłyby jakieś drobne nieścisłości, nie byłyby w stanie przysłonić wszelkich plusów. Ilustracje również są na wysokim poziomie. Wyraźne, szczegółowe, z ładnymi kolorami. Samo tłumaczenie również jako całość w porządku. Muszę jednak wrzucić mały kamyczek do ogródka tłumacza.
Ja też mam swoje zboczenie zawodowe. Strona dwieście, opis statku Danmark, jak sama nazwa wskazuje, duńskiego i jest napisane, że jego armatorem jest Dyrekcja Wychowania Morskiego w Kodani. Nie wiem, jakim cudem tłumacz przeoczył, że czeska Kodań to jednak Kopenhaga, ani też jakim cudem umknęło to korekcie. Na szczęście jest to jeden jedyny rażący błąd tłumaczeniowy, więc i pod tym względem mogę wystawić wysoką ocenę. Całościowo ode mnie siedem punktów dla czytelnika ogólnego i osiem i pół dla miłośników żeglarstwa. W następnym odcinku odwiedzimy Polskę odbudowującą się po tragicznych zniszczeniach drugiej wojny światowej. Dziś zamiast tradycyjnego zakończenia chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia samych najlepszości. Niech te święta upływają Wam w zdrowiu, w atmosferze szczęścia i radości. Wszystkiego najlepszego!